Witam bardzo serdecznie, z tej strony Kacpiriusz H D, a dzisiaj e, konkurs na pięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć widzów, tak? E, przywitać... E, o, już mam youtubera. Jeżeli dobijecie e, osiemdziesiąt pięć widzów, e, daję wam jedną premkę e, oraz może jedną premkę, tak? Bardzo fajny skinek, ale niku nie będziecie mogli zmienić, bo chyba się nawet nie da. E, I jeszcze coś tam chciałem. Aha, i vouchery e, jeden i e, jeden V I P albo dwa na M S G. E, jeżeli byście dobili taką sumę, mm, to od razu witajcie się z jedną premką. Kto ją dostanie, ten nie wiem. I V I P na M S G. E, ale to zależy od was, to trzeba, musicie bardzo dużo włożyć do tego wysiłku, ale e, myślę, że się postaracie i dacie radę. E, myślę, że w ogóle byś chciał te, tego, tą premkę, może na ciebie trafię. Nie wiem, ale jeżeli byś chciał, to musisz dać lajka pod tym filmikiem, być na bieżąco, zawsze mnie oglądać, e, dać suba, może na multikontu, ale, multikoncie, ale nie wolno, tak wiecie, nie? Chyba. E, więc jeżeli się filmik spodobał, nie zapomnij zostawić łapeczki w górę, więc nara! Niech przywitają jeszcze YouTube'a, a ja się z wami żegnam. Na razie.